Hejka, witamy Was w kolejnym odcinku. Dziś porozmawiamy o tym, co powiedziałybyśmy samej sobie sprzed dziesięciu lat. Dubidubidu, to nasz intro.
Ja myślę, że patrząc na to, że miałyśmy wtedy piętnaście lat, jest co mówić.
Jest co mówić. To jest kawał czasu i myślę, że takie kluczowe w ogóle lata mamy
Kurczę. W ogóle myślę, że mental całkowicie inny.
za sobą. Mhm.
Inne problemy wtedy są dla nas czymś najgorszym na świecie. Dzisiaj te problemy, które miałam wtedy, chciałabym takie mieć. Serio.
Ale w ogóle wydaje mi się, że nawet wizja tego, jak będzie wyglądało nasze życie właśnie w tym momencie, jakim jesteśmy teraz, no totalnie co innego.
Kurde, ja muszę tutaj to powiedzieć, bo mam w ogóle chyba to jeszcze gdzieś na Facebooku oznaczone, chociaż może startując do wyborów usunęłam takie posty. Chyba to było dwa tysiące szesnasty albo dwa tysiące piętnasty, nie jestem pewna. Z moimi ówczesnymi przyjaciółkami z taki pakt wtedy założyłyśmy, która pierwsza będzie mieć tak bogatego męża, który zapłaci nam za jakiś tam Dubaj czy coś. I mamy tam jakiś taki post, że a w Dubaju jesteśmy niby i są tak głupie, ale... I to jest wizja tego, co byłoby za dziesięć lat, gdzie teraz mając po dwadzieścia pięć lat wiemy, że całkowicie inaczej życie wygląda i coś takiego jak Dubaj chyba jest bez problemu na wyciągnięcie naszej ręki i nie musimy mieć tego bogatego męża.
Tak.
I że to...
I w ogóle szok, nie mamy jeszcze męża i nie mamy dzieci, nawet nie mieszkamy <laughs> same jeszcze.
Tak. No.
A ja wtedy myślałam, że jak się ma dwadzieścia pięć lat, to już naprawdę masz, wiesz, super pracę stałą.
Ale myślę, że to było też spowodowane tym, że roczniki naszych rodziców w, w tym wieku już w większości były po ślubie.
Tak, no ale właśnie, no wiesz, tak sobie to wyobrażałaś, nie?
I dlatego, tak, dlatego tak sobie to wyobrażaliśmy. Ja bym zaczęła od tego, że dziesięć lat młodszej sobie powiedziałabym, nie przejmuj się czymś, na co nie masz kompletnie wpływu.
No, to jest mocny przekaz i fajny.
Ja tutaj mam świetny przykład do tego, bo pamiętam, jak zdawałam egzamin na prawo jazdy. Mega mnie spalało w ogóle zdawanie tego egzaminu. Nie wiem, czym to było spowodowane, bo na jazdach szło mi super i nawet mój instruktor powiedział, że to jest formalność zdanie tego egzaminu. No i jednak stres był gdzieś tak przepotężny, że no oblałam. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I dopiero za szóstym razem zdałam ten egzamin. Było wiele ludzi od komentarzy, że jak ktoś tyle razy zdawał, to totalnie nie będziesz dobrym kierowcą. No i wtedy mnie to mega stresowało. I teraz siedem lat później, jak jestem dumną posiadaczką tego prawa jazdy od siedmiu lat, mogę sobie powiedzieć, może sobie samej nie, bo to by było samolubne, ale ludzie mi to obcy mówią, którzy ze mną jeżdżą, że jesteś naprawdę świetnym kierowcą Ja się też czuję bardzo pewnie za kierownicą, więc uważam, że z perspektywy czasu nie było się czym przejmować, a to, że miałam tyle tych egzaminów, spowodowało tylko to, że nabrałam niesamowitej pewności jazdy, która gdzieś teraz, jak dużo jeżdżę samochodem, mega jest przydatna.
Magda, nie ujmujmy sobie, jakby nie bójmy się też chwalić siebie, więc powiedz to sobie, <laughs> że jesteś świetnym kierowcą. Je- jeździsz na długie trasy.
Okej, mimo tego, że jestem babą, to jestem świetnym kierowcą.
No czasami... No, ty już w jednym odcinku powiedziałeś, że oglądasz serial za kierownicą, więc...
Ale to w korku, w korku.
No ale to... Kat.
Agresywnym, ale myślę, myślę, że bardzo dobrym mimo wszystko. Yy, tutaj anegdotka, tata mi powiedział kiedyś, że dziecko, jak będziesz mieć pięć lat prawo jazdy, to możesz powiedzieć, że jesteś dobrym kierowcą. No i dwa lata temu mówię mu, ej tato, yy, bo jakby ten, pięć lat mam prawko. Mówi, co? Ja tak nie mówiłem. Jak będziesz mieć dziesięć lat prawo jazdy, to możesz powiedzieć, że jesteś dobrym kierowcą.
Spoko. Potem też tak będzie, że nie, za piętnaście lat. Co do prawa jazdy, to ja mam apel do ludzi, którzy właśnie są w trakcie zdawania tego egzaminu albo są przed nim, żeby się tak nie stresować właśnie tym, no bo to, że za którymś razem zdasz to prawko, nic nie znaczy. I ja kiedyś w ogóle tak mi zależało na tym, żeby zdać ten egzamin, że ja oblałam jeden egzamin, po czym zwolnił się termin tego samego dnia na egzamin wieczorem, który też oblałam, bo po prostu cały dzień wtedy byłam w tym stresie, to w ogóle ze mnie nie zeszło. No, no masakra.
Ja w ogóle pamiętam, ile mnie płaczu kosztowały te niezdane egzaminy, wiem, że Ole też, a to był gorący moment zdawania egzaminów u nas w klasie i to było takie, wiecie, ryzyk fizyk. Tu jeden przychodził na lekcję, bo w ciągu dnia z reguły były te egzaminy. Wow, super, udało się. Po czym przychodziłeś ty i miałeś takie, mm, zajebiście, bo mi się czwarty raz nie udało.
I że stres w takich sytuacjach jest mega złym doradcą i dajcie sobie czas na to, żeby ten stres z was zszedł i nie narzucajcie sobie tej presji właśnie, bo niektórzy zdadzą to prawko za pierwszym razem, a będą jeździć dziesięć razy gorzej niż wy.
Taką kolejną rzeczą, którą bym sobie powiedziała dziesięć lat młodszej mnie, powiedziałabym sobie, nie przestawaj iść po swoje, tak jak robisz to do tej pory, bo za dziesięć lat będziesz dziękowała sama sobie, że to robiłaś.
Ja jeszcze chyba powiedziałabym sobie sprzed dziesięciu lat, że no oceny w szkole nie są najważniejszą rzeczą, bo możesz mieć turbowiedzę, a mieć słabe oceny i bez sensu sobie narzucać taką presję, bo myślę, że wtedy miałam tą presję narzuconą totalnie niepotrzebnie i totalnie mnie to kosztowało dużo stresu i negatywnych emocji niepotrzebnie.
Czyli takie uczysz się dla wiedzy, a nie dla ocen.
Tak, tak, że oceny nie są wyznacznikiem po prostu twojej wiedzy.
Że matura jest ważna, ale nie należy fiksować na jej punkcie, tak jak się to robi w liceum, że co trzy minuty słyszysz w szkole Jezu, macie maturę, zaraz matura, Boże, bo matura, a matura, po czym idziesz na studia i okazuje się, że taką maturę piszesz w trakcie sesji.
I powiedziałabym też sobie, żeby właśnie nie zafiksowywać na punkcie właśnie tej nauki, bo i tak sobie z tym poradzę. I właśnie żyć sobie, przeżyć swoją młodość tak, jak ją przeżyłam, żeby właśnie się nie ograniczać. Ja wiem jeszcze, co bym sobie powiedziała, że jak coś nie pójdzie po twojej myśli i jak coś się nie uda, to świat się nie zawali, bo i tak przyjdzie coś innego, coś lepszego, lepszego w perspektywie może. I że jak właśnie to, co sobie zaplanujesz, nie wyjdzie, to nie znaczy, że twoje życie się zawali. I ja tutaj mam taki przykład właśnie ze studiami, bo ja w ogóle złożyłam papiery tylko na jedna, jeden kierunek, na jedną uczelnię. <laughs> Bardzo w siebie wierzyłam, <laughs> jak widać. Naprawdę. I się nie dostałam. Potem poskładałam na jak, chyba na trzy inne kierunki i dostałam się wszędzie na ten kolejny nabór. No i wybrałam po prostu yy, studia, z których była pierwsza odpowiedź. Yy, bo ja byłam załamana, że po prostu miałam całą drogę kariery moją ułożoną w głowie. Byłam już po prostu w głowie spełniona i ja już wiedziałam, jakie ja zrobię studia podyplomowe po tamtych studiach, na które mnie nie przyjęli. No a z perspektywy
A czy teraz z perspektywy tego czasu żałujesz, że tak potoczyła się ścieżka twojej kariery, czy nie?
właśnie w ogóle tego nie żałuję. Myślę, że dobrze się stało i jakby otworzyło mi to zupełnie inne drzwi, inne możliwości i wszystko w ogóle od tych studiów potoczyło się takim swoim biegiem, że i poznałam tam chłopaka, z którym jestem do teraz. Dostałam pracę, w której gdzieś tam cieszę się, że tak ta moja kariera przebiegła. Poznałam też właśnie innych ludzi, z którymi teraz tworzymy super rzeczy. Bez tych studiów nie byłoby tego. I szczerze uważam, że po tamtych studiach nie miałabym takiej sytuacji, jeśli chodzi o pracę, tylko byłoby po prostu gorzej.
To ja tutaj mam coś, co mogę zdecydowanie powiedzieć sobie dziesięć lat młodszej. Nie wychodź za pewniak, że ludzie, których masz teraz koło siebie, <laughs> będą z tobą za dziesięć lat.
No ja myślę, że też bym to powiedziała, ja bym to w ogóle obróciła jeszcze in, w inną stronę, że jeśli ktoś jest teraz dla ciebie bliski, ale widzisz jakieś złe oznaki w tej relacji i źle się w tym czujesz, to nie bój się tego pozbyć, bo prędzej czy później to i tak się rozpadnie, a im szybciej, tym będzie to mniej bolało i mniej nerwów cię kosztowało i mniej właśnie tych wszystkich negatywnych emocji, jakichś spięć, potem rozmów i tak dalej.
Oj, do takiej... O, świetnie powiedziane. I stresu niepotrzebnego.
Tak.
Na pewno w tym temacie powiedziałabym sobie też, nie nadużywaj słowa przyjaciel.
Mhm, tak, że prawdziwy przyjaciel to nie jest ta osoba, z którą ty spędzasz na przykład najwięcej czasu.
Nie, nie, nie. I że na miano przyjaciela bardzo sobie trzeba zasłużyć, a bardzo łatwo jest je stracić.
No i że w sumie jak uważasz, że ktoś jest twoim najlepszym przyjacielem, to niekoniecznie tak jest.
Tak, myślę, że też powiedziałabym sobie, Baw się, dziewczyno, tak jak się bawisz, bo za te dziesięć lat, jak będziesz już chciała trochę spoważnieć, bo nawet chyba będzie wypadało spoważnieć, to patrząc wstecz powiesz sobie, kurczę, te moje lata najmłodsze w sumie przeżyłam tak, że mam mega dużo wspomnień i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa i nie bój się poznawać nowych ludzi i niech to cię nie ogranicza, że jesteś osobą wstydliwą, tylko właśnie pokonuj tą swoją barierę i rób wszystko, żeby ich poznawać, bo za te dziesięć lat będziesz sobie dziękować za to, że masz wokół siebie tylu wspaniałych ludzi.
Jeszcze do tych znajomych, że jak kogoś teraz nie lubisz, to może go jednak polubisz za te dziesięć lat.
To jest aż za bardzo prawdziwe. I to działa w przypadku mojej Mioli.
Tak. Znaczy, no nie, że się nie lubiłyśmy, no po prostu
Tak, no ale nie byłyśmy ze sobą jakoś blisko, ale tutaj yy, tak, tutaj działa też yy, to, że pierwsze wrażenie, to już o czym mówiłyśmy, że nie zawsze ludzi powinno się oceniać na podstawie pierwszego wrażenia, bo mogą się okazać całkowicie inni.
chłodno obojętne. Tak, więc właśnie warto dawać ludziom szansę.
Myślę, że też powiedziałabym sobie dziesięć lat młodszej, że fajnie, że pracujesz już i z jednej strony może myślisz, że ej kurczę, niektórzy moi znajomi wakacje przeżywają na tym, że po prostu całe dwa miesiące leżą nogami do góry, a ty gdzieś tam jednak już chodzisz do pracy, ale za dziesięć lat powiesz sobie, kurczę, mega dziękuję młodszej mnie, że chodziłam do pracy, że nauczyłam się, co to znaczy praca, że nie boję się tak naprawdę żadnej pracy i że znam wartość pieniądza. I wiem, że jeżeli trzeba sobie przycisnąć pasa i oszczędzić, to nie mam z tym żadnego problemu, ale że też potrafię sama siebie doceniać i kupować sobie prezenty, bo znam swoją wartość i to, że moja praca e, była ciężka i zasługuje po prostu na nagrodę.
Tak, myślę, że to o tej pracy też jest właśnie ważne i, i nawet nie chodzi mi o jak, nie wiadomo jaką pracę, ale nawet ciesz się, że potrafisz zrobić wszystko w domu, bo to, że okej, rodzice cisnęli, żeby umieć wszystko, żeby sprzątać i tak dalej, to to nie jest takie oczywiste, że każdy to potrafi, a przyda ci się to.
Tak. Tak, to właśnie w nawiązaniu do naszego poprzedniego odcinka, w którym było o życiu studenckim, że coś tak prozaicznego jak wstawienie prania za te pięć lat okaże się mega umiejętnością.
Tak, ugotowanie jakiegoś obiadu. Nie mówię tu o jakiejś nie wiadomo czym, ale...
Wiem też co. I to jeżeli mamy tu jakichś młodszych słuchaczy, to na pewno to u siebie zauważacie. Powiedziałabym sobie, bądź wdzięczny rodzicom za to, że się tak martwią, że banują cię z jakimiś imprezami i masz wyznaczoną tak zwaną godzinę policyjną, bo wiele osób w twoim otoczeniu nie ma takich rodziców, którzy by się o nich martwili, a chcieliby, żeby ktoś się o nich pomartwił. I za dziesięć lat docenisz to, że o tej godzinie dwudziestej drugiej ktoś czekał na ciebie i ktoś się martwił, o której ty przyjdziesz do domu.
Jeszcze wiem, co bym powiedziała, ale to w sumie jakby, że Nie oszukiwałabym, że na przykład idę do koleżanki, a poszłabym gdzie indziej i ja tak właśnie nigdy nie zrobiłam, yy, bo się bałam, że coś mi się stanie, a w dzisiejszych czasach naprawdę jest takie ryzyko, więc żeby zawsze była jakaś osoba, która faktycznie wie, gdzie ty jesteś, z kim jesteś i co robisz. My do tej pory jakby sprawdzamy swoje lokalizacje, jak ktoś idzie yy, gdzieś z kimś nieznajomym albo w jakieś nowe miejsce.
Ja jeszcze w kwestii tych przyjaciół bym powiedziała, że jeżeli idziesz gdzieś z osobą, która, nie wiem, nie jest jakoś turbolubiana przez twoich przyjaciół i próbujesz to ukrywać, to nie rób tego, bo to jakby większa wyrozumiałość będzie w momencie, w którym ty to powiesz, no i okej, trudno, twoja decyzja, rób co chcesz, niż jeżeli to wyjdzie przez przypadek. I tu mam mega z perspektywy czasu turbo śmieszną historię, jak z moimi ówczesnymi wtedy przyjaciółkami jedna skłamała, że wcale nie widzi się z takim jednym chłopakiem, który nie był gdzieś tam w gronie lubianych przez nas osób i wpadła na tym szybciej niż się wydawać mogło. Bo powiedziała, że idzie do domu. My po prostu zrobiłyśmy jeszcze rundkę dookoła drugą ulicą, skitrałyśmy się przy płocie, w krzakach i centralnie wpadłyśmy praktycznie na nich, widziałyśmy je z tych krzaków. No i by się nic nie stało od momentu, do którego moja mama po mnie miała przyjechać i podjechała akurat tam, nie? No i przypał jak trzysta. I wiecie, teraz turbo śmieszna sprawa. Wtedy dla nas to było tak mocne nadużycie zaufania, że no nie jedną relację takie rzeczy mogą zniszczyć. Nie warto. Już lepiej powiedzieć prawdę, poboczyć się na siebie chwilę, niż szarpać zaufanie drugiej osoby.
Ja bym jeszcze powiedziała sobie, że żeby właśnie doceniać się ma na ten moment, to jaką masz sytuację, no my raczej mieliśmy dobrą sytuację, jeśli chodzi o dom i tak dalej, że faktycznie, żeby doceniać tych ludzi, których mamy dookoła i żeby być za to wdzięcznym i żeby też się nie porównywać do innych, bo często nie znamy innych stron i ja na przykład gdzieś tam jak byłam młodsza, nawet <laughs> myślę, że gdzieś tam w latach podstawówki, więc jeszcze dalej niż, niż te dziesięć lat, ale gdzieś tam zawsze było takie porównywanie, że kurde, no nie wiem, chciałabym być taka jak ktoś tam, bo się super uczy, bo ma, nie wiem, super telefon i, i wszystko super, ale teraz jakby w ogóle to nie ma nic do rzeczy. I jakby wiesz, że takie porównywanie po prostu się do innych, że albo coś mają lepiej, bo kurde, bo ta dziewczyna ma takiego super chłopaka, a ty nie masz na przykład żadnego i, i co wtedy, nie? A, a potem się to wszystko zmienia, jakby wszystko przychodzi w swoim czasie i, i nie martw się, bo to po prostu przyjdzie. Żeby nie patrzeć na to właśnie, co ktoś ma, tylko, tylko faktycznie na to, jaki ktoś jest.
To ja powiedziałabym sobie, że nic nie dzieje się w życiu bez przyczyny i ludzi, których poznasz w swoim życiu, też poznasz nie bez przyczyny. I myślę, że to jest mega prawdziwe stwierdzenie, bo teraz z perspektywy dwudziestopięciu lat mogę powiedzieć, że wow, poznałam tylu ludzi na tak przeogromnym przekroju w ogóle i tyle ludzi mi w życiu jakoś pomogło albo wpłynęło na to, jak moje życie obecnie wygląda, że no bez nich byłoby na pewno całkowicie inaczej.
Tak, i właśnie nie boimy się poznawać tych ludzi, ale
Ja tutaj mogę podać super przykład. Na uczelni z moją przyjaciółką miałyśmy zajęcie z taką panią doktor, która wkręciła nas do programu e, mentorskiego dla kobiet. I ja tam poznałam swoją mentorkę w ogóle na tym pierwszym spotkaniu. Ta moja przyjaciółka mówi, dobra, ja już wiem, kogo ty wybrałaś, bo po prostu widzę po twojej minie, że ty to ubóstwiasz ją już, a nawet się nie poznałyście. No i rzeczywiście kliknęło za pierwszym razem i to jest osoba, która w moim życiu zmieniła tak dużo i wpłynęła na to, jaką ja jestem teraz osobą i w ogóle w miejsce, w którym stoję, że no anioł stróż po prostu. Dlatego naprawdę możecie w życiu poznać kogoś całkowicie przez przypadek, kto zostanie w waszym życiu i zmieni je nie do poznania.
no i tak, i nawet jak kogoś się już pozbędziecie ze swojego życia, to przeanalizujcie i tak tą relację, bo z niej też można coś wyciągnąć i też może wam coś dać na przyszłość.
Ja myślę, że nawet to jak w odcinku o relacjach z Olą mówiłyśmy o tym, że niektóre relacje mają datę ważności, okej, ale też z tych relacji jest jakaś esencja, jeżeli można tak powiedzieć. Myślę, że można, że każda relacja coś do waszego życia wniosła.
Tak.
I nawet jeżeli ona była negatywna i się w jakiś sposób słaby zakończyła, to jest to dla was lekcja na przyszłość. Więc dziesięć lat młodszej mnie powiedziałabym, okej, któraś z tych przyjaźni na przykład się rozpadła, ale na, powiedzmy masz co wspominać do tamtego czasu. Kupę fajnych rzeczy razem przeżyliście, ale teraz przyszedł czas na nowe po prostu.
Jeszcze jedną mega ważną rzecz, którą bym powiedziała, no dziesięć lat młodszej mnie, to żeby się nie bać rozmawiać o tym, co ci nie pasuje. No, przez kilka ostatnich lat się tego mocno, mocno uczyłam, żeby rozmawiać o problemach, nie bać się powiedzieć drugiej osobie, że coś jest nie tak i że coś na przykład między wami, jakieś zachowania, które ta druga osoba w stosunku do ciebie zrobiła, są nie tak, coś cię zabolało, coś ci nie pasowało, żeby to po prostu powiedzieć, bo tak się właśnie z ludźmi też dociera.
I także może by to uratowało niektóre relacje, gdybyśmy to wiedziały wcześniej.
Dokładnie. Tak, i że też właśnie nie bójmy się przyjmować z drugiej strony też tych rozmów, bo, bo pewnie każda ze stron ma takie rzeczy, które, które by chciała powiedzieć i, i wyjaśnić, żeby się po prostu tego nie bać i że rozmawianie o tym, że ktoś zrobił coś, coś niefajnego, tylko wam pomoże.
Ja bym jeszcze powiedziała sobie, że szybciej naucz się mówić nie. Naucz się odmawiać, naucz się dbać o swoje psychiczne dobro i nie daj sobie wmówić, że tak musi być i koniec, kropka, bo jeżeli ktoś jest toksykiem, to po prostu out, pozbywamy się tej osoby, a nie tak kurczowo się tego trzymamy.
Ja jeszcze mam dwie super rady dla mnie z przeszłości. Pij dużo wody, bo kamień w nerce jest okropny.
O tak, Jezu. I kolka nerkowa też niesamowicie boli.
Tak. I, i naprawdę wyrób sobie nawyk picia wody, bo uratuje ci to dupę w przyszłości. I, i nie jeździ w dwie osoby na hulajnodze.
Nie, nie wsiadaj, nie chcesz, nie wsiadaj. Tak, to są moje dwie złote rady, które <laughs> zaoszczędziłyby mi mnóstwo bólu.
Ja bym sobie powiedziała nastoletniej mnie jeszcze, naucz się bardziej doceniać czas z bliskimi na tamte czasy, bo za te dziesięć lat będziesz to bardzo doceniała, a osoby, których już w twoim życiu nie ma, y, gdzieś tam na przykład z rodziny starsze, bo niestety umarły, to będziesz za nimi mega tęskniła i bardziej to po prostu doceniaj i weź ten swój głupi nastoletni bunt wrzuć do hasioka, bo <laughs> nie warto się boczyć, serio.
Mm. Tak, i że warto rozmawiać i, i też właśnie o tym czasie z bliskimi, no to z biegiem lat będzie go coraz mniej. Nawet jeśli te osoby są dookoła ciebie, to po prostu ty będziesz na innym etapie życia i, i to się będzie po prostu rozjeżdżać.
I jeszcze bym sobie powiedziała, jak ci się nie chce, to niech ci się zachce.
Mm.
I jak ci się nie chce, bo tak mega śmieszna sprawa to jest, jak wiecie, w, w szkole zwolnienie z W F u, każdy, każdy, Jezu, nie chce mi się, Matko Boska. dziesięć lat później płacimy za siłownię, płacimy za trenerów i sami chcemy się ruszać, gdzie powiedzmy, że w szkole to było za darmo, no wiadomo, nie na takim poziomie, ale był jednak ten ruch, więc y, ćwiczmy po prostu już wtedy, a nie potem, jak nam się nagle zachce.
Tak.
Myślę, że takich tematów, w których byśmy dały sobie radę młodszym nam, jest mega dużo.
Tak, myślę, że na pewno nie powiedziałyśmy wszystkiego i pewnie jak skończymy nagrywać, to nagle przyjdą jeszcze kolejne pomysły.
I jeżeli macie jakieś takie rzeczy, które już teraz wiecie, że powiedzielibyście sobie z przeszłości, to podzielcie się tym w komentarzu, bo mega chętnie o tym usłyszymy. Może to spowoduje, że przypomnimy sobie jakieś swoje historie, które nam gdzieś tam umknęły. O, Jezu, wiem, muszę dodać na koniec.
No.
Ja bym powiedziała sobie, pisz pamiętnik. Kurde, będziesz w głowie miała luki niektórych rzeczy, bo tego się nie da spamiętać,
Tak. Tak, tak, to jest mega ważne, bo ja też jak byłam młodsza, w sensie pisałam właśnie pamiętniki i tak sobie nawet dzienniki pisałam, ale potem miałam takie, kurczę, przecież ja i tak to pamiętam, ale za te dziesięć lat nie będziesz wszystkiego pamiętać.
a chciałabyś pamiętać.
I fajnie to przeczytać, bo ja gdzieś tam dalej mam y, zapisane takie rzeczy i, i naprawdę fajnie.
Tak.
I też w ogóle jeszcze jedna taka rada, że to, co ci się teraz wydaje mega ważne, z perspektywy czasu będzie taką błahostką, że nie warto za dużo...
Poświęcać na to energii.
Tak, i za dużo... Tak, tak.
To tyle na dzisiaj. Kończymy.
Więc napiszcie w komentarzach swoje rady do, do was dziesięć lat młodszych i, i podzielcie się tym z nami.
Tak. Tak. I do usłyszenia następnym razem.
Pa!